Witajcie kochani! Zapraszamy do obejrzenia nowego tutorialu z cyklu Szycie z Burdą. Tym razem pokażemy Wam, jak uszyć model 3C z wydania Burda Szycie Krok po kroku numer 6 z roku 2022. Model ten ma łódkowy dekolt, karczek, a na dolnym brzegu falbanę w roli baskinki. Długie rękawy są idealne na chłodne pory roku. Do uszycia tej bluzki wybraliśmy bawełniany materiał chambray firmy C. Pauli. Jest to materiał bio z certyfikatem GOTS. Oprócz materiału potrzebne są pasujące kolorystycznie nici, szpilki, igła do maszyny, nożyce krawieckie, centymetr, igła do szycia ręcznego, pisak kredowy lub kreda krawiecka, linijka, radełko krawieckie i papier do kopiowania. Poza tym wkład do naprasowania. Wcześniej należy się dokładnie zmierzyć i porównać swoje wymiary z wymiarami w tabelce. Na tej podstawie wybierzesz odpowiedni rozmiar wykroju. Z arkusza wykrojów 2 wytnij części od 1 do 7 lub je skopiuj. Części wykroju ułóż na materiale zgodnie z planem układu wykroju. Narysuj linię szwów na materiale, następnie zaznacz zapasy na szwy i podłożenie, jak napisano w instrukcji szycia. Skopiuj także wszystkie oznaczenia w postaci kresek i punktów stycznych. Część B narysuj według wymiarów w tabelce za pomocą linijki i kredy krawieckiej bezpośrednio na materiale. Przenieś oznaczenia i linię na lewą stronę materiału za pomocą radełka i papieru do kopiowania. Przed usunięciem szpilek ułóż ostrożnie papier do kopiowania pod materiałem i przejedź radełkiem wzdłuż linii konturów i oznaczeń w postaci kresek. Skrój części 6 i 7 z wkładu i naprasuj je na lewej stronie części z materiału. Do uszycia naszego modelu używamy maszyny do szycia Elna 580+. Do obrzucania zapasów szwów używamy overlocka Extend 864R, także marki Elna. Zaczynamy od części przodu i tyłu. Przypnij górny brzeg przodu prawą stroną do prawej, do dolnego brzegu karczka przodu. Zepnij i zszyj szew łączący od punktu stycznego 1. Obrzuć razem zapasy szwu i zaprasuj je na karczek. W taki sam sposób ułóż górny brzeg tyłu prawą stroną na prawej, na dolnym brzegu karczka tyłu. Zepnij i zszyj szew łączący od punktu stycznego 2. Obrzuć razem zapasy szwu i zaprasuj je na karczek.
Teraz kolej na szwy ramion. Obrzuć zapasy przednich i tylnych brzegów ramion. Ułóż przód prawą stroną na prawej tyłu. Zepnij ze sobą linię szwów na brzegach ramion i zszyj od punktu stycznego 3. Następnie rozprasuj zapasy szwów. Ułóż odszycie tyłu prawą stroną na prawej odszycia przodu i zepnij ze sobą linię szwów na brzegach ramion. Zszyj szwy ramion od punktu stycznego 4. Rozprasuj zapasy szwów, następnie obrzuć zewnętrzny brzeg odszycia. Ułóż odszycie prawą stroną na prawej podkroju szyi. Zepnij linię szwów, szwy ramion odszycia i góry bluzki trafiają na siebie. Przyszyj odszycie, przytnij zapasy szwów i natnij je na zaokrągleniach aż do samej linii szycia. Zawiń pod spód odszycie i wyprasuj brzeg. Przyszyj odszycie ręcznie od spodu do zapasów szwów ramion. Teraz zajmiemy się falbanami tworzącymi baskinkę. Na swojej maszynie do szycia wybierz największą długość ściegu i na marszczenie przeszyj dwa razy wzdłuż jednego długiego brzegu każdej falbany. Pozostaw długie wiszące końce nitek po obu stronach. Przytrzymując spodnie nitki obu linii szycia, zmarszcz materiał na obwód dolnego brzegu przodu i tyłu. Równo rozłóż marszczenie. Przypnij po jednej falbanę do przodu i tyłu, prawą stroną do prawej i przyszyj, szyjąc od strony góry bluzki. Obrzuć razem zapasy szwu i zaprasuj je w górę. Następny krok to rękawy i szwy boczne. Rękawy ułóż prawą stroną na prawej bluzki, tak aby poprzeczne kreski 5 trafiły na siebie, a szew ramienia trafił na poprzeczną kreskę na rękawie. Przypnij i przyszyj rękaw wzdłuż linii szwu. Następnie obrzuć razem zapasy szwu i zaprasuj je w rękaw. Obrzuć zapasy rękawa i bocznych brzegów. Złóż rękawy wzdłuż na pół i ułóż przód na tyle, prawą stroną na prawej. Zepnij ze sobą linię szwów rękawów i szwów bocznych. Szwy nasady falban powinny się pokrywać. Zszyj szew rękawa i dalej szew boczny, także na falbanie. Potem rozprasuj zapasy szwów. Teraz brakuje jeszcze tylko podłożenia na rękawach i na falbanie. Obrzuć zapas podłożenia rękawów i falbany. Następnie zaprasuj pod spód zapasy podłożenia rękawów i falbany na szerokość 1,5 cm. Na koniec ostebnuj brzegi na szerokość 1,2 cm. I już, Twoja bluzka jest gotowa. Jak zwykle przygotowaliśmy jeszcze drugi tutorial do tego wydania Burda Szycie krok po kroku. Pokazujemy w nim, jak uszyć sukienkę koszulową model 5B z tego wydania. Mamy nadzieję, że szycie sprawiło Ci frajdę.
Dziękujemy naszym partnerom i liczymy na to, że będziesz z nami również następnym razem, kiedy przyjdzie czas na szycie z burdą.